Największy wodospad w Europie? Rheinfall, przełom Renu. Wodospad położony jest na północy Szwajcarii w kantonie Szafuza. Jest wielki, ma sto pięćdziesiąt metrów szerokości i dwadzieścia trzy metry wysokości. Przepływa przez niego sześćset tysięcy litrów wody na sekundę. Wyobraźcie sobie rzekę połowę mniejszą niż Wisła, a teraz dołóżcie do tego ponad dwudziestometrowy spadek. Wow, i tak już od około piętnastu tysięcy lat. Wsiedliśmy na łódkę i mogliśmy przepłynąć się rzeką. To śmieszne, bo byliśmy na zmianę w Niemczech i Szwajcarii. Potem zaczęliśmy zbliżać się do wodospadu. Kilka razy atakowaliśmy kaskadę. Niesamowita kipiel pieniąca się przed oczami, szumiąca w uszach i bryzgająca w twarz, kropelki w powietrzu. Zacząłem się zastanawiać, jak sobie w takiej wodzie radzą ryby, bo było tam sporo ryb, patrzcie. No i okazuje się, że ryby niezbyt chętnie podpływają do wodospadu, bo nie mają aż takiej mocy jak motorówka. Co prawda są jakieś niezwykłe gatunki, które potrafią się wspiąć po wodzie, ale to nie tutaj. Tu nie ma takich superbohaterskich ryb. A w drugą stronę, jak ryba spadnie z góry wraz z wodą, to raczej nic jej się nie dzieje, bo jest tak zbudowana, że sobie poradzi w każdej wodnej sytuacji.
Tylko żeby mi telefon nie wpadł do wody.